My z moją perełką jesteśmy już w drodze. Słuchajcie, zaraz wchodzimy do samolotu. Zaczynają się rajskie wakacje. Wylądowaliśmy, jesteśmy. Pogoda piękna, słoneczko świeci, pachnie latem. Oczywiście jeszcze jesteśmy na lotnisku, więc jeszcze nie wiem, jak pachnie, ale był taki moment, że wychodziliśmy z samolotu i wchodziliśmy do lotniska i po prostu... O, zobacz, Pysiula, może takie kąpielówki. Chodź. No, to później wam się nagram, bo chyba jeszcze Radziowi tylko kąpielówki i chłopcom ogarnę. No i słuchajcie, dojechaliśmy do Porto Cervo. Pijemy teraz kawkę. Naprawdę nigdzie nie ma tak dobrej kawy jak we Włoszech. I możecie mówić, co chcecie. Serio. Uwielbiam. Taka orzechowa jest zawsze. Boże, jest coś cudownego. Słuchajcie, kapelutek mamy, okularki mamy, filtr mamy. Mamy zamiar zaraz eksplorować miasto. Tylko najpierw zjemy śniadanko, bo sklepy i inne rzeczy, wszystko jest jeszcze zamknięte, bo mieliśmy bardzo poranny lot. Ale właśnie dzięki temu zyskaliśmy cały dzień, więc zaraz dostaniemy pyszne śniadanie i idziemy zwiedzać Porto Cervo.